Ale też można by powiedzieć, że te stereotypy działają w dwie strony też, no bo to nie jest tylko tak, że Romowie są odgrodzeni od nas, my na nich tylko patrzymy. Oczywiście oni jako grupa dużo mniejsza, no bo gdybyśmy chcieli, szczególnie w Polsce, gdzie Romów jest no góra kilkadziesiąt tysięcy, znaczy nikt nie wie dokładnie ile, ale podczas spisu powszechnego ostatniego w 2003 albo drugim roku, nie pamiętam, około 13 tysięcy ludzi przyznało się do narodowości romskiej. Z tym, że niekoniecznie trzeba uznać tę liczbę za wiarygodną, dlatego że i ze względu na słabe wykształcenie i właściwie ze względu na to, że po raz pierwszy w ogóle w historii można było przyznać się do takiej narodowości. Być może niektórzy Romowie nie wiedzieli, że mają taką możliwość, nie zostali poinformowani i inni po prostu i czują się i Romami, i Polakami jakby naraz. Bo jest takie zjawisko jak podwójna tożsamość, prawda? I dlatego nie deklarowali takiej narodowości. Ale właśnie, mając świadomość tego, jak niewielką grupą w skali całego kraju stanowią, jak niewielką grupę stanowią Romowie, wiadomo, że siłą rzeczy są w sytuacji dużo gorszej niż grupa większościowa, czy też grupy innych mniejszości dużo, dużo liczniejszych. Ale o tym też może za chwileczkę. Natomiast chciałem powiedzieć, że też można wśród niektórych Romów spotkać się z takim stereotypowym spojrzeniem na nieromów. I można również spotkać mówiące o tym przysłowie. Na przykład cygan cyganem, gadzio gadziem. Gadzio to jest nie cygan, to jest ktoś obcy. Czy nie usiądziesz jednym tyłkiem na dwóch koniach, prawda? To znaczy w tym sensie, ja to usłyszałem w takim kontekście, że no, nie da się, prawda? Czasami te dwa konie jadą różnymi drogami i nie da się i często bardzo, bardzo różnymi. Aczkolwiek można zupełnie inaczej rozumieć to przysłowie. I część Romów patrzy również dosyć nieprzychylnie na nieromów. Ale trzeba jednak pamiętać, że takie spojrzenie, jeżeli jest, ono jest uzasadnione. Ono jest uzasadnione setkami, dziesiątkami, setkami lat bardzo tragicznych często doświadczeń. By nie sięgać bardzo daleko, chociaż może sięgnę, jeszcze w średniowieczu, szczególnie w krajach niemieckojęzycznych, prawo zezwalało na polowania na Cyganów. I w jakiejś tam kronice polowań w jednym z krajów niemieckojęzycznych jest zapis, który odnaleźli naukowcy, mówiący o tym, że podczas jednego z polowań ustrzelono ileś tam jeleni, ileś zajęcy, ileś odyńców, dwóch cyganów, trzy cyganki i czworo cygańskich dzieci. A jeszcze w latach bodajże 20. XIX wieku również w jakimś zamku, bodajże w Bawarii, właściciel bardzo utytułowany arystokrata oprowadzając gości po zamku i wprowadzając ich do sali, w której mieściły się trofea myśliwskie, obok poroży, jeleni, łosi, pokazywał również głowy cyganki i jej dziecka, jako trofea myśliwskie. Więc trudno się dziwić, że tak traktowani ludzie wykształcili jakby w swojej kulturze mechanizmy obronne, mechanizmy ucieczkowe, mechanizmy obronne, bo wędrówka Romów, wędrówka Cyganów często nie była powodowana jakimś tajemniczą tęsknotą do przemieszczania się z miejsca na miejsce, ale często była spowodowana prześladowaniami, jakich Romowie doznawali w bardzo, bardzo wielu krajach Europy. W krajach, które na terenie dzisiejszej Rumunii jeszcze do połowy XIX wieku Romowie byli niewolnikami i prawo wręcz stanowiło, że każdy Cygan rodzi się niewolnikiem, którego można sprzedać, zabić, zrobić co się chce. Mamy bardzo małą świadomość jako społeczeństwo, że wiemy bardzo dużo na temat niedoli Afroamerykanów, jak to się teraz mówi, czarnoskórych obywateli Ameryki, znaczy na temat niedoli ich przodków, na temat rasizmu, na temat niewolnictwa, na temat tego, co tam się działo, na temat walki o ich prawa. Natomiast właściwie wydaje mi się, że nie wiemy nic na temat tego, jak bardzo Romowie byli mniejszością prześladowaną, eksterminowaną wręcz w krajach bardzo nam bliskich, nie gdzieś tam za oceanem. Eksplozją tej niechęci i w zasadzie można powiedzieć, że swego rodzaju efektem nagromadzenia tych negatywnych stereotypów było to, co stało się podczas II wojny światowej, czyli po prostu masowa eksterminacja. Cyganie obok Żydów byli przeznaczeni do całkowitej likwidacji i Wymordowano właściwie połowę populacji chyba europejskiej, kilkaset tysięcy Romów. I do lat właściwie chyba 80. tak naprawdę było na świecie na ten temat cicho, a jeszcze na początku lat 60. Romowie, no, którzy doświadczyli Holokaustu, tak zwanego zapomnianego Holokaustu, mieli ogromne problemy, by uzyskać nie tylko jakieś świadczenia od państwa niemieckiego, należne im ze względu na cierpienia, jakich doznali, ale również uznanie w ogóle, że oni byli ofiarami rasowych prześladowań. To się zaczęło zmieniać od kilkudziesięciu lat. W Polsce właściwie na ten temat głośniej jest od lat kilkunastu. Przede wszystkim dzięki działalności ludzi, kilku naukowców, ale również, a może przede wszystkim, wypadałoby powiedzieć, działaczy romskich, takich jak obecny tutaj pan Stanisław Stankiewicz, którego organizacja jest największą, no, zrzeszającą Romów organizacją na świecie i reprezentuje Romów wobec rządów, ma status obserwatora przy ONZ. I pan Stankiewicz, pełniąc funkcję prezydenta, tę organizację reprezentuje. I również upominając się o prawa tych ludzi, którzy wojnę przeżyli i jeszcze żyją, choć z roku na rok jest ich coraz, coraz mniej. Wojna to, można powiedzieć, że po wojnie wszystko wróciło do normy. Niby tak, ale już w 50. latach, tutaj będę się odnosił do Polski, już w latach 50. Nastąpiły zostały uchwalone antycygańskie prawa, antyromskie prawa, kiedy to wymyślono sobie, władze PRL wymyśliły sobie, że z Cyganów zrobią rolników, robotników w fabrykach i że można to załatwić za pomocą dekretów. Te dekrety, te prawa, nie, na ogół były to uchwały Rady Ministrów, bądź też poszczególnych ministrów, jakieś tam decyzje, one nie były za bardzo mocno przestrzegane i jednak i tabory po polskich drogach wędrowały do połowy lat 60. Jednak w 1964 roku ubiegłego wieku Zaczęto restrykcyjnie przestrzegać tych wcześniej uchwalonych przepisów i w efekcie tego ostatnie tabory stanęły chyba w latach 70. jeszcze gdzieś kiedyś czytałem, pan Stanisław może potwierdzić albo nie, że ostatni tabor podobno ktoś widział jeszcze kilka wozów w 78 roku chyba. I tym niemniej dzisiaj już takich taborów zobaczyć nie można, niestety.